Привет. Dziś pokażę Wam, jak założyć sobie konto w League of Legends na P B E. Wchodzimy na link w opisie. No i tutaj będziecie mieli zaloguj się, ja już jestem zalogowany na swoje główne konto. I teraz trzeba sprawdzić dostępność. O, mam już właśnie konto na P B E, czyli nie mogę założyć, ale sprawdzamy dostępność i wyskoczy nam tutaj, jeżeli będzie dostępne, to oczywiście ustawiamy sobie na nowo login, na nowo hasło, zakładamy konto i ściągamy instalkę, a później po prostu pobieramy nowego klienta, tak jakby dodatek P B E, bo wtedy wszystko będziemy mieć pościągane. I przykładowo jak Champion wychodzi za miesiąc, możecie go przetestować już wcześniej na P B. Jest to dobra opcja. To by było tyle. Link do rejestracji P B będziecie mieli w opisie. I tak, nie możecie mieć w ogóle żadnych banów na koncie. I co najmniej trzeci poziom honorku i jakiś czas konta. Także tyle. Narka.